Hejeczka. Hejeczka, witam was na kanale Świat Arona. A dzisiaj? A co dzisiaj? Hmm, co mamy dzisiaj? Mamy pierwszego kwietnia. I te, ten film to nie jest jakby żart, bowiem... Widać moje ręce w ogóle? To, to nie jest, ten film to nie jest żart, co od razu mówię, bo dzisiaj jest chyba Prima Aprilis, jak dobrze pamiętam. A więc ten film to nie jest żart. Jak dobrze wiecie, no stari, starzy widzowie mogą to pamiętać, że mój pierwszy film i mój kanał powstał właśnie pierwszego kwietnia. Dobra. E, to co powiedziałam? No właśnie. A co? Zniż się kamera. A dzisiaj? Chyba jest git. No. Jak ustawić kamerę? Może trochę bliżej. Chodźcie tu. Mi kabel nie ładuje. O, mam taką następkę. A dzisiaj to jest film rocznica kanału? Pierwsza? Okej. Ale najpierw może bierzmy kask. O mamo. Jak już jestem ubrana na konia, to od razu sobie kask ubierzemy. Czekajcie, muszę sobie wziąć rękawy i spiąć kask. I jedziemy na konie. O jakoś, ale włosy. Biedne. Nie umiem zapiąć kasku se sama. Okej. Chyba, chyba git. Wyglądam jak jakieś, nie wiem co. Dobra. Mam milion balonów. dziesięć balonów, które pompowałam chyba dwa dni. Dwa dni, okej. Od wczoraj je pompuję. I mamy tu Belencję. Belencję mamy. Belencję. Bardzo dawno na niej nie jeździłam w ogóle. Dobra, nieważne jest to. O mamo. <laughs> O, ważniejsze jest to, że zrobiłam język. <laughs> Czy zrobiłam język? Dobra. To też nie jest ważne. O mamo. Mamy dużo balonów. Aż za dużo. Ale ja ładnie wyglądam. O nie. Jestem nawet w bryczesach. Mam rękawiczki, mam bluzę. Dobra. Jedziemy na konie. <laughs> Jedziemy na konie z misiem.
Okej. Misiu. Misiu, misiu. Naprawdę nie wiem, jak go nazwać, ale wymyśliłam dla niego imiona. I nikt nie pa... Ja jedyna pamiętam tego konia. Konia, no konia. Oj. Koniec mojego dzieciństwa, Karmelcia. Dostałam go nawet przed moim pierwszym hobby horse'em. Nioniosia. I y, go dostałam kilka dni temu. I mamy rodzinkę. Ale to bardziej pasuje do konia, którego wam nie pokazywałam. Gdzie jesteś, koniurze? Patrzę się na was. Okej, on przyszedł. Ała! Przez kask to poczułam. Robimy jego, jemu renowację. I to jest ten kolor <laughs> dokładnie. Ale dobra, odłóżmy sobie tego. Boję się, że balony mi spadną. Yy, ale mam taką włóczkę. I mam nadzieję, że będzie pasować. Jeszcze filc i takie tam. Ale ogólnie to jest pierwsza rocznica i ostatnia. Ale będą te rocznice kanału. Ale pie, pie, ostatnia z Aronem. I ogólnie mega się cieszę. Gdzie ty masz kokardę? On miał tu kokardę. Nieważne. Mega się cieszę, bo Aronek w piątek idzie w bardzo dobry... Będzie miał bardzo dobry domek. W piątek jakby kupuję go. Cat Blue, Yellow, Pink. Jak dobrze powiedziałam. Oglądam milion twoich filmów, Cat Blue, Yellow, Pink i ty ciągle to mówisz. Ale dobra, nie jest to ważne. No, w sumie ważne. Nie będzie już świat Arona. Ale pomyślałam, że może zostawimy tę nazwę i będę miała kolejnego horsiaka, który będzie się nazywał Aron. Ale na razie to zbieramy na kolonię. Pół kolonia. To trwa już pięć minut. Za długo mówię. Dobra, jestem rozgadana, a my nawet nie zaczęliśmy w ogóle tej imprezy. Wow! <laughs> To nie było przewidziane. Okej. Może weźmy te... Nie wiem, co się tam stało. Jedyneczka. Sama to robiłam i, i jakby mam jeszcze, jeszcze jedną jedynkę. Pierwsza rocznica kanaliku. Kanaliku. Kanałku. I muszę sięgnąć jednego balona. Czekajcie. O nie! Gwiazda i serce odpadło. A jedynka? Jedynka się trzyma. Trzeba to przykleić.
Szukałam bardzo, bardzo dużo, bardzo długo jakby statywu i zapomniałam totalnie o tym, że re- reszta balonów to miała być liczba subskrypcji. To jest odwrócone, ale tu mamy jedynkę i serduszko. I musimy przykleić tę gwiazdkę i ten serca na jedynkę, bo odpadło w pięć sekund. Jedenasta rocznica kanału. Naprawdę to jest pierwsza. Dobra. Możemy przebić jeden balon, bo mam gdzieś tu igłę. Będzie fajnie. Ten film ma już prawie osiem minut, a my nawet nic nie zrobiliśmy. Dobra, pokazywałam wam balony, których mamy naprawdę dużo. Ale puszczamy makareny. I teraz do mnie dotarło, że ja zawsze sobie nuciłam makarenę, ale nigdy jej nie puściłam. Nie znam makareny. Wy coś słyszycie? Mam nadzieję. Może to zgłośnię trochę. Mamy już osiem minut. A ja cię to zgłośnię. O nie, ja, ja nie pamiętam jak się, ja, się... Ja nie pamiętam jak się tańczyło makarenę. Ej, czy ja jestem dziwna? Naprawdę, przepraszam. Nie pamiętam jak się tańczyło makarenę. Jeszcze raz. Makarena, eee, makarena. Tańczymy. Mam nadzieję, że... Makarena. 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 Dobra, nie znam makareny, okej. Mówiłam, że nie umiem. Już nam się makarena nie przyda. Mam nadzieję, że makarena nie ma praw autorskich. Jupi. Jemy sobie ciasteczko. Niam, niam. Ciasteczko owsiane. Niam, niam. Żałujcie, jak tego nie doszliście do tego momentu. Jak doszliście, to jupi. Tańczymy. Bez muzyki, bo ja nie wiem. Oj. Karyna, Hanna, Elia, Ma. Nie wiem, jak się tańczy makarena. Nie pykło. Dobra, mam takie coś. Mi się wydaje, że to jest największy balon. Dobra, boję się. Ale...
Biedny balon idzie teraz. Nie wiem, co teraz mam robić. Czy tylko ja mam chęć przebić kolejnego balona? Tak. <laughs> Ale nie wiem, czy chcę to zrobić. Bo dowiedziałam się, że nie jestem samą sobą. Czy ja wiem, ale zapomniałam. Dobra. Niam. I idziemy przebić. Wiecie, ja się boję. Nie. To ma jedynkę, to ja nie chcę tego. Ja nie chcę już za- żadnego balona przebijać. Dobra. Nie chcę tego robić. Naprawdę, ja nie chcę. Dobra, nie przebijamy. <laughs> Dobra, jak się sami przebijam, no to cóż. Może dam trochę kamery w dół. Jak się da. Mamo. Dobra. Nie da się chyba. Nie chcę tak mocno w dół dawać. Git? Dobra, git. Misiu, misiu. I balony. Bal- balon? Czemu mi te balony? Idź się tam. Iu. Ui. Au. Mówiłam, że to jest zły pomysł. Balon, balony mi odlatują. Chodźcie. Au. Balony się mnie boją. Dobra. Nie wiem, co mam jeszcze zrobić w sumie. Już mi się to nudzi. Hm. Musimy zrobić jakąś ciekawą rzecz. Co mogę robić? Mogę się położyć na misia. Au. Nie położę się na misia. Jest twardy. Już mi, <laughs> Już mi się chce wody. Ale... Hmm. Halo. Zapraszam na moją vinted. Będzie link w opisie, w bio. Nie wiem. Nie wiem, jak się na to mówi. Hmm. Ja chyba w opisie. Jestem ubrana na koniki. Ja chcę na konie. I ogólnie za może jakieś kilka tygodni jadę na koniki. Na trzecią jazdę. Trzecią. Trzecią, trzecią. Trzecią? Trzy plus sześć? <laughs> Dobra, nieważne.
Wesoła młodzież. Hej, no może coś. O, mam pomysł. Ale za niedługo może będzie jakiś konkursik. Chcecie, żeby ta rocznica trwała dwa dni? Zobaczymy, co będzie po... A w sumie... Może będzie trwała dwa dni, jak jutro, jak będziecie, jak się nie skończy ten film za jakieś trzy minuty, to... A właśnie. Jestem trochę chora i czułam się, jakbym miała kichnąć. Dobra, jak ten film skończy się za jakieś siedem minut, znaczy siedem minut, co ja gadam? Za trzy minuty, to znaczy, że jeszcze będzie dalsza część, jak to będzie trwało ileś tam minut. Ileś tam. Dużo. Dobra, mam nadzieję, że ktoś to jeszcze ogląda. Bo ja nie wiedziałam, że czas tak szybko leci. Za minutę muszę kończyć nagrywanie, halo. Tu mam jakby... Ile mogę nagrywać? Mam małą pamięć. Zwolnimy trochę. I się jeszcze pobawimy. Makarena. Makarena. Ej, mia makarena. E, makarena. Dobra. Hmm. Co by tu porobić? Nie wiem, co mamy jeszcze robić, ale to będzie dla was ciekawsze. Mam jeszcze jednego, dobra. To będzie dla was najbardziej ciekawe. Dobra, ale jak ktoś do mnie przyjdzie, to wasza wina. Wiem, że tego możecie nie chcieć. Ej, zróbmy tak, że nie mogę przebić balona. Spróbuję wbić mu tu igłę. Nie, chyba coś nie pójdzie. Nie, to od razu się przebija. No cóż. Ogłuchłam. Naprawdę, moje uszy wybuchły. Dobra, to nie jest ważne. Rzuciłam wszystkie balony na ziemię. Teraz mamy imprezę na podłodze. Ups. Ja też nagrywam kolejnego dnia, ale ym, nie będzie jakby tego dnia już. Więc pa pa. Pa pa.